No witajcie. Jeszcze raz w galerii w Nottingham. Galeria sztuki, ale ta galeria to nie jest galeria malarstwa taka typowa, tylko to jest taka galeria pokazująca, jak można łączyć w sposób niebywały różne techniki, epoki, współczesność z wiekiem XVII. Niebywałe. Ja już tu raz przyszedłem tą galerię i jestem pod wrażeniem, jak to zastosowano tutaj, jakie metody zastosowano. Przede wszystkim malarze angielscy, ale jest kilka niesamowitych wprost perełek. Zobaczcie, tutaj jest tkacze. Pokazywałem wam taką maszynę tkacką na dole, ale mamy tutaj perełki. David Teniers, ten słynny David Teniers, słuchajcie, urodzony w 1610 roku, żył długo do 1690 i przez te 80 lat stworzył wiele dużych, małych, wspaniałych i mniej wspaniałych obrazów. I tutaj trzy takie obrazy Teniersa. A młodzi ludzie, no cóż, mogą przyjść tutaj, popisać, potworzyć swoje interpretacje. Ja tu przyjdę dalej. Słuchajcie, no, miejsce polecam tym wszystkim, którzy kochają sztukę, przyjść na zamek w Nottingham i zobaczyć właśnie tą galerię sztuki, która jest połączeniem dorobku sztuki starożytnej, odrodzenia, renesansu, no, potem oświecenia, baroku, etc., etc. Piękne obrazy i odważne połączenia. No słuchajcie, tu przepiękny obraz pokazujący tęczę. I zobaczcie, wchodzicie na salę i nagle widzicie gdzieś tam daleko taki obraz przedstawiający palmy, ale różowe, tak?
To jest raczej taka artystyczna inspiracja niż typowa ekspozycja obrazów. No w tych czasach, kiedy galerie muszą szukać sposobów na pozyskanie klienta w postaci widza, no to jest szczególnie interesujące. No i tutaj mamy znowu takie obrazy z przełomu XVIII wieku. To jest początek XVIII wieku. Słuchajcie, no, palący fajkę i tu mamy taką fajkę od razu. Można? Można. Te zestawienia są takie nieoczywiste. Gra w szachy. Patrzcie, te oświetlenia, to już jest zupełnie coś innego. Gra, to chyba jest wist, nie chcę tu skłamać. Kobiety grające w karty. Duże formaty, ale również miniaturki. Połączenie malarstwa z ceramiką. Ceramika ta starsza, chińska, ale również ta nowoczesna. I tutaj takie mieszanie tymi formami wprost niesamowite. I to, co jest ciekawe, tutaj są ludzie, słuchajcie. Może nie ma ich wielu, ale przecież w tych galeriach nie chodzi o taką gigantyczną ilość ludzi, ale o to, żeby byli. Dlaczego są? No bo może to połączenie, tak? No tutaj pedikir, słuchajcie, no jako żywo inspirowany Vermeerem. A do tego taka autoportret zrobiony. O! I tutaj kolejny portret, a jednocześnie popiersie. O, zasłona i naturalny kwiat. A z drugiej strony martwa natura. No ja jestem pod wrażeniem odwagi mieszania tych różnego rodzaju styli, te epok, tego malarstwa takiego nowoczesnego, z którym się często nie zgadzam. Ja nie lubię tego malarstwa nowoczesnego, ale jest to połączone z innymi elementami. Znaczy, stara, klasyczna galeria angielska. Przechodziło się, siadało, podchodziło, oglądało. A jakże ta galeria w Nottingham odbiega. Tym bardziej jak wejdziemy do tego pomieszczenia. No i kobiety uwielbiają. Moda lat 1950-70. Panowie, pamiętacie te mini spódniczki? Sukienki, przepraszam. Rewelacja. Te kreacje kobiece, podkreślające kobiece kształty. Suknia ślubna. Panna w welonie. To są lata 1930-1940, słuchajcie. A tutaj lata 20., lata 30. Kobiety coraz częściej wyzwolone, emancypantki z papierosem w takiej długiej cygarniczce. A tu czasy wiktoriańskie, 1880-1910. Poważne kobiety. Nie wiem, jak one szły po ulicach z tymi długimi ulicami. Chyba miały jakąś ekipę do czyszczenia tych chodników, że nie poszły. 1850, 1870, no tu w ogóle. Myślę, że wtedy w Anglii nie były potrzebne zamiatarki do czyszczenia chodników, ponieważ jak taka pani przeszła, to wszystkie liście ze sobą zagarnęła. Ale oczywiście dla kobiet różnego rodzaju gadżety potrzebne do robienia tych koronek, koroneczek, etc., etc. No i co? No i nagle nas wrzuca zupełnie w nową, inną epokę, słuchajcie. I nagle zostaliśmy wrzuceni w tej galerii w czasy średniowiecza. Te zniszczone cysterskie zamki, te, które, no, zamki, kościoły, klasztory, które musiały przetrwać ten czas Edwarda VIII, a potem tej wielkiej rewolucji cromwellowskiej. I tutaj to też jest eksponowane. Zobaczcie. Te witraże i połączenie tych witraży z ołtarzami.
A do tego wszystkiego jeszcze obróbka alabastru. I mamy, słuchajcie, całą technologię, jak wytwarzano kwaterę ołtarza z alabastru. Od momentu, kiedy jest ten alabaster, kamień odłupany, potem mamy dłuta, najpierw rysunek powstaje, a potem powoli, mozolnie to jest wycinane i na koniec kolorowane. Robione to z alabastru. No, ta galeria w Nottingham podoba mi się, ponieważ ona mnie cały czas po prostu zaskakuje. Serdecznie zapraszam Was właśnie do Nottingham, do odwiedzenia tej galerii, gdzie sztuka jest pokazana w inny sposób. Pozdrawiam.